Dzień dobry, szczęść Boże. W tę oto piękną, nieco wieczną niedzielę chciałam Wam przypomnieć o tym, o czym pewnie pamiętacie, te osoby, które rozpoczęły dwudziestego trzeciego czerwca nowennę pompejańską. Kończymy ją już piętnastego sierpnia, w najbliższy czwartek, w uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. E, jak wiecie, bardzo lubię wymyślać różne fajne daty rozpoczęcia, zakończenia nowenny pompejańskiej, więc chciałam zaproponować kolejną, bardzo maryjną, zarówno start, jak i koniec, ponieważ gdybyśmy rozpoczęli kolejną Pompejankę piętnastego sierpnia, czyli właśnie w uroczystość Wniebowzięcia, Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, to pięćdziesiąt cztery dni modlitwy wybiłyby siódmego października święto Matki Bożej Różańcowej. Jest to też data pięknego, wielkiego zwycięstwa w bitwie pod Lepanto, o której jeszcze będę mówiła. Myślę, że trudno o lepsze daty. Naprawdę dwie tak mocne maryjne, czyli piętnastego sierpnia największa maryjna uroczystość oraz siódmego października, kiedy właśnie wspominamy Matkę Bożą Różańcową, czyli największe jakby, nie jakby, na pewno największe różańcowe święto. Więc myślę, że ta data, piętnastego sierpnia, siódmego października, byłaby bardzo, to bardzo fajną datą. Już od kilku lat właśnie w tym terminie odmawiam zawsze Pompejankę. Wiem, że jest piętnastego sierpnia, będzie trudno, ponieważ jedną się kończy, a drugą zaczyna, ale myślę, że warto było podjąć ten trud. piętnastego sierpnia, siódmego października, jeszcze będę Was namawiała, mówiła o tym, ale tak na razie zaznaczam, bo jest niedziela, trochę więcej czasu mamy. Do czwartku zostało jeszcze parę dni, więc może warto sobie to przemyśleć. Ja na pewno wezmę udział w kolejnej Pompejance, zwłaszcza że intencji jest całe mnóstwo. Więc się zastanówcie, proszę, kochani. To było na tyle. Pięknej niedzieli. Do widzenia.